Dzień dobry, nazywam się Anna Ostrowska-Nieścieruk i jestem lekarzem endokrynologiem współpracującym z HeyDoc. Jest kilka metod leczenia nadczynności tarczycy, o których opowiem w tym krótkim wideo. Zapraszam. Leczenie nadczynności tarczycy może polegać na leczeniu farmakologicznym, podaniu jodu promieniotwórczego lub operacja tarczycy. W leczeniu farmakologicznym nadczynności tarczycy stosuje się tyreostatyki z grupy tionamidów, np. metizol i propylotiouracyl. Inną skuteczną metodą leczenia nadczynności tarczycy, często stosowaną w zapaleniu tarczycy w przebiegu choroby Gravesa-Basedowa, jest leczenie jodem promieniotwórczym. Polega ono na podaniu tabletki z czynnym izotopem jodu promieniotwórczego. Kolejną metodą leczenia nadczynności tarczycy jest leczenie chirurgiczne, ale stosuje się je głównie w przypadku wola guzkowego lub gdy leczenie farmakologiczne w chorobie Gravesa-Basedowa nie przynosi efektów lub w przypadku kolejnego nawrotu choroby. W przypadku zastosowania terapii jodem bądź leczenia operacyjnego istnieje ryzyko rozwoju niedoczynności tarczycy. Jeśli operacja jest radykalna, brak tkanki tarczycowej niesie oczywiste ryzyko braku jej hormonów. Jednak w przypadku usunięcia tylko jednego płata tarczycy nie zawsze musi rozwinąć się niedoczynność. Podobne ryzyko występuje w przypadku jodowania tarczycy. Zabieg jodowania powoduje destrukcję części miąższu, wobec czego po pewnym czasie rozwija się niedoczynność tarczycy. W przypadku choroby Gravesa-Basedowa stosuje się leczenie farmakologiczne, leczenie jodem promieniotwórczym i operacyjne. Zawsze zaczyna się od leczenia farmakologicznego lekami przeciwtarczycowymi i beta-blokerami. W przypadku, gdy nie osiągamy eutyreozy, czyli prawidłowego stężenia hormonów tarczycy, po dłuższym czasie należy rozważyć zastosowanie jodu promieniotwórczego lub operacyjnego wycięcia tarczycy. Bądź razem z HeyDoc bliżej zdrowia.